Ale mam taką swoją listę, stary, <laughs> sobie zapisuję osób, które k***a kiedyś karma dopadnie. <laughs> Których nienawidzę, nie?
Czekaj, kurwa. To jak Drake miał teraz, o, cześć, jak to się op, oplist nazywa, tak?
No, ja, ja nie wiem, ale stary sobie kiedy, kiedyś sobie zrobiłem taką listę, ale nie, że to jest takie coś, że, że się będę mścił czy coś.
Chyba tak to z angielskiego. E, o, o, opponent list. Podobny nawet do Drake'a trochę jesteś, brodę masz, dobra, mamy Drake'a, zaraz będzie rapował, proszę państwa.
Ale, <laughs> ale, ale chcę, chcę pamiętać, wiesz o co chodzi? Chcę po prostu pamiętać, yy, kto w życiu, żeby nie zapomnieć, żeby wiedzieć po prostu, że, żeby nie zapomnieć po prostu, nie?
Kurwa mać, na liście goli jesteś, synu, masz przejebane.
Ale stary, to się może wydać śmieszne, ale nie, nie chcę zapomnieć, chcę pamiętać, że nie jestem zawistny, nie jestem jakiś kurczę, żeby, żeby mieć taką, no po prostu,
To nie jest zawiść, to jest akurat zawziętość taka czasami, no.
ale chcę, tak, ja po prostu też chcę, chcę wiedzieć, chcę, chcę pamiętać, że, że po prostu ta osoba kiedyś mi zrobiła, wiesz, są takie osoby nawet, kurde, które potrafią, e, nie wiem, pisać jakieś rzecz przez dłuższy czas, na przykład ja tego nie odczytuję, one zaczepiają. No ja na to nie zwracam uwagi w ogóle, <laughs> ale na liście już będziesz, kurwa.
<laughs>